Zobaczmy, co tu się dzieje.
Witamy w kiczowych wiadomościach. W końcu się cosik nazbierało. Mamucisko odpowiada na bunt streamerów z poprzedniego odcinka.
Okej.
Czy pójdzie do psychologa? Nadeszła znowu era speedrunów Minecrafta i posłuchy. Każdy gra ino w klocki i próbuje przebijać swoje czasy.
Hmm.
Szybkie newsy. Ostatnio w telewizji mówiono, że gra H O I, czyli Hearts of Iron, to propaganda kremlowska, gra prorosyjska, która pierze mózgi graczom.
<laughs>
Wuja Nitro koneser tej gry udowodnił, że jest inaczej i podbił cały świat jako jedna wielka Polska.
Okej.
Świeta. Melduję wykonanie zadania!
Okej.
Oliwia Awmusia Gębicz ostatnio jest w niezłej formie w Valoranta.
Ej, wiecie, co mi się wydaje? Ja mam takie, ja mam takie rozkminkę mam i gadałem o tym z jednym streamerem. Ja chyba jakiegoś redaktora tych, tych szklanów i tak dalej, ja go chyba kiedyś spijałem, jak był u mnie na streamie, kurwa, jakiś czas temu. Chyba kogoś tam pocisnąłem z ich ekipy, chłopie. I dlatego nieważne, co się stanie, mnie tu nigdy nie dadzą. Bo chyba kiedyś pojechałem po gościu i mu to siadło tak do głowy, że po prostu, kurwa, wiesz, fatality był. Fatality punchline, wiesz, o co chodzi? Że nawet jak gadają o choju, to wiesz, to powolą, kurwa, y, że Nitrozyniak podbił świat w choju, wiesz co chodzi? No, y, nic, kurwa. Wszystkie redakcje, stary, wszystkie, spier- dzięki, wszyscy, co cytują materiały T V P, posiłkują się moim filmem y, odnośnie informacji z tym wszystkim, nie?
Gamer subuje sześć miesiąc, kocham cię band jeden.
Y, Widziałem Kiszak, kurwa, jakieś tam typy, kurwa, których nawet nie znam, wyjebane, nie? Ale to tak robiłem rozkminę i, i kurwa, kiedy, musiałem chyba kiedyś spisać jakiegoś typa z tej redakcji, stary, czy coś. Ale w sumie to mam wyjebane, nie? Tak naprawdę. Lepiej tu w sumie nie być, bo ten kanał oglądają takie, kurwa, tacy ludzie, że nie wiem, czy ich warto na stream zapraszać.
No i zanim przejdziemy do Minecrafta, no to co? To na co każdy czekał, czyli odpowiedź Mamona na bunt streamerów. Między innymi Suchara, Xena, Rybsona, Cinkrofa i reszty śmietanki, która do tej pory akceptowała jego toksyczne zachowania.
Okej.
Bunt nagłośniony był przez nas w poprzednim odcinku. Kamil jednak chyba nie wyniósł lekcji ze słów swoich kumpli.
Oho.
No pewnie. Chcieć raz takie coś, to faktycznie za dużo. Wy macie kurwa jebane non stop to i kurwa dobrze jest. Wiesz jakie to kurwa, no wy macie takie zajebiste seedy, non-topper. Ja kurwa raz nie.
Co ty kurwa gadasz, mamon, kurwa? Przestań wyzywać od kurwa, bo chuj się tak od kurwa kleja zaraz.
Bo co chwila, bo co chwila kurwa macie to się
O chuj idzie, kurwa.
Okej.
kurwa.
O chuj ci idzie, ile można kurwa znosić, człowieku? Wychodzę stąd, ja p***ole, kurwa, wypier... No. Przecież kurwa, no.
Mówi on też, że psycholog w jego przypadku nie ma sensu, bo psycholog świata nie zmieni.
Można to psycholog
<laughs> No tak, wszyscy są źli dookoła niego.
sprawi, że jakieś frajerskie kurwa przestaną kurwa fabrykować jakieś screeny. No nie, psycholog ci tego nie zrobi. Czy psycholog sprawi, że jakiś frajer jebany przestanie mnie wyzywać od konfidentów? No nie, nie sprawi. Czy psycholog sprawi, że jakiś kurwa nasienie pier... spierd... idiota jakiś przestanie, nie wiem, wymyślać kurwa gówno wpierdalam? No nie, stary. To żeby potem psycholog nie zmieni tego, że ludzie są chorzy popierdoleni, rozumiesz? To kurwa, to oni powinni wypierdalać, człowieku.
Uczony w zakresie mamonologii Tubson, reagując na dramę, był dumny ze streamerów, którzy zdjęli kagańce i zaczęli mówić, co leży im na sercu.
Klasik.
Wypowiedział on nawet ważne słowa wymierzone w stronę Dominika Mokrego Suchara Stokłosy.
I tutaj Suchar bardzo dobrze powiedział, bardzo dobrze, że, że albo się leczy, coś zmienia, idzie tam do lekarza, do psychologa czy coś, cokolwiek, yy, że coś zaczyna robić, albo w ogóle nie ma kontaktu, nic.
Kończąc już temat Kamila z Płocka, to pokazał on screeny, jak jakaś klientka do niego wypisywała zbereźne wiadomości i twierdzi on, że to właśnie wiadomości pisane do niej zostały sfotoshopowane i sfinglowane, tak żeby było, że on to niby pisał do Poli.
Aha.
Ta klientka, do której pisałem tam, to pisała mi coś takiego. I to normalna kobieta jest. Ale oni tylko dali jedną wiadomość, którą ja odpisałem. Klientka chciała mi k***a krzesło od mordy zrobić. Ale oni pokazali, co ja jej napisałem. A już nie pokazali, co ona do mnie pisała, tamta klientka. To była normalna klientka jak coś. Oni po prostu tego użyli. Co to zmienia to, że to nie było do tamtej klientki, k***a, głupie jebany. Tylko inna klientka mi k***a jak krzesło od mordy zrobić, z którą gadałem.
Minecraft ostatnio rządzą światem.
Dobra, reszta to już nudy, kurwa. Ja mam ona to nudy.
Pamiętam, jak kiedyś tata dał mi pieniądze, żebym zapłacił rachunek za prąd. Zamiast tego kupiłem los na loterii, gdzie do wygrania był nowy samochód. Wróciłem do domu, powiedziałem tacie, co zrobiłem i dostałem niezłe lanie. Ale następnego dnia, kiedy tata otworzył drzwi, stał przed domem nowiutki samochód. Wszyscy się popłakaliśmy, szczególnie ja, bo to nie była nagroda z loterii, tylko auto z elektrowni, które przyjechało nam odciąć prąd. Wtedy dostałem wpierdol drugi raz. Gdybym zaniósł wtedy pieniądze do kasyna zamiast na loterię, to dziś miałbym całą elektrownię. Co się tak kurwa gapi?
Uważaj na hazard przed osiemnastym rokiem życia. Stwierdziłem, że nie będę już dłużej promował hazardu, ja sam też już nie przestałem grać, więc naprawdę nie warto się w to mieszać, bo dużych pieniędzy się wcale w tym nie wygra, a można bardzo dużo przegrać i stracić.
W Biblii jest taki piękny wers. Gdyby kasyna były złe, to Pan Bóg zabroniłby tego. Kasyna wymyślili chrześcijanie, żeby dzielić się pieniędzmi z biednymi. Bóg bardzo lubił zakłady, przecież w Biblii jest napisane, że założył się z szatanem o to, że wykończy Hiob. I po tych wszystkich nieszczęściach Hiob dalej będzie wierzył w Boga. Bóg wygrał ten zakład, ponieważ miał lata praktyki w zakładach bukmacherskich. Do dziś pamiętam piękny wers z Księgi Świętego Młota do wieśniaków. Obstawiajcie nawet pieniądze, których nie macie, bo nie jesteście stratni. Dlaczego? Bo zakład zawsze można podwoić. Co się tak kurwa
Dobra, dzienna dawka hazardzisty odbębniona. Skrzyneczki odbębnione, dzienna dawka hazardzisty odbębniona, kurwa. <laughs> Obstawiajcie nawet pieniędzy, których nie macie, bo zakład zawsze można podwoić. <coughs> Kurwa, legendarne. No ja czekam, aż ta będzie wracała, nie? Jak ona wróci, to ja muszę bramę otworzyć, wrócę później do pokoju. Ale ja mam bramę, kurwa, na pilot, tylko Kaśka się boi. Ona to myśli, że jak wciśnie, kurwa, przycisk w pilocie, to jej, kurwa, brama wybuchnie, wiesz, albo samochód. Ona ma takie podejście, nie? Boże, dzisiaj to myślałem, że ją rozszarpę, kurwa. Budzę się rano, jestem sam w łóżku. Wiesz, co chodzi? Mówię, kurwa, co się dzieje? O tej godzinie ona wstaje, przecież ona gnije zawsze długo. Wchodzę do salonu, stary. Wiesz, schodzę na dół, wchodzę do salonu, a tam śniadanie gotowe dla mnie, wszystko i Katarzyna siedzi. Ja już mówię tak, Boże, albo ona kogoś zabiła, albo kurwa się coś, albo nie wiem, albo kurwa Rosja oddała Krym Ukrainie, nie? Bo taka grobowa atmosfera była. Później masz, siądź se, jedz, jedz, dobudź się, dobudź się chwilkę, wiesz. I ona mówi, wiesz co, chyba ci przez pomyłkę zarysowałam kurwa drzwi, nie? A ja, chłopie, tak, gorące powietrze od razu, ciśnienie sto sześćdziesiąt, kurwa.
Pokaż mój puls. sto sześćdziesiąt.
Synu. To jest ci mało? Proszę bardzo, jak serce mi bije, człowieku. sto siedemdziesiąt puls w spoczynku.
Czuję, jak mi gorąc z mózgu przez całe ciało przechodzi i rozgrzewa wszystkie kurwa narządy. I tylko siadłem, złapałem się za głowę i krzyknąłem ja pierdolę. I spytałem się, duża jest ta rysa? Nie, nie. Ja później wychodzę z chaty, wchodzę do garażu i patrzę rzeczywiście, coś pociągnięte szarego jest przy drzwiach. Mówię, kurwa. Podchodzę do tego i tak marzę palcem i tak marzę, mówię, co to kurwa jest, wiesz o co chodzi? Marzę, marzę, a ona czymś nasz, nie wiem, czy ona się czymś obtarła, czy coś, jakimś kurzem mi ujebała drzwi po prostu. Chłopie, powiem ci tak, na szczęście nie było żadnej rysy, niczego nie było i tak dalej. Kurwa, ale powiem ci tak, czułem się, jakbym szedł na rozstrzelanie pod ścianę, kurwa, do tego garażu. Mówię, nie no, auto za tyle pieniędzy przez same lakierowanie takiego czegoś, kurwa, będzie kosztowało fortunę, nie? No ale było dobrze, no. W głowie już taki edit. O kurwa, tak to ja schodziłem do garażu, stary. Przysięgam ci. Jeszcze się, kurwa, drzwi otwierałem jeszcze kluczem i miałem, kurwa, dosłownie taki mental. Tak już wchodziłem w garaż, chłopie. Ze łzami w oczach podskakując, kurwa. <laughs> Nie no, nigdy bym nie uderzył kobiety. Tak naprawdę. Więc spokojnie, ja. Jak zasłużyła, to wal. No, tak mówią tylko prawiczki, kurwa, co siedzą w internecie całe życie. Ale kiedyś poznacie to uczucie, chłopaki, jak leży koło was goła wasza dziewczyna, która was kocha, wiesz, to jest nie do opisania, kurwa. Jak skomentujesz to, że Czarzasty nie popiera dania ci pokojowego Nobla za Prigożyna? A co, czy Czarzasty coś mówił? Coś z nim było, jakiś dym? Trump nie zasługuje na Nobla. Czy Czarzasty rzeczywiście coś mówił, kurwa?
Nie będziemy żadną wysuniętą kasztelnią Trumpa. Nie będziemy niezatapialnym lotniskowcem Stanów Zjednoczonych.
Okej.
To myślenie ułudne o szczególnej roli Polski w stosunku do Stanów Zjednoczonych. Amerykanie są naszym sojusznikiem, a NATO jest gwarancją naszego bezpieczeństwa. Ale jesteśmy i będziemy w Europie.
Okej.
Europa to wspólnota wartości, ale w dzisiejszym świecie
Jeżdżesz odpowiedź U S A na X-ie? Serio? To co oni odpowiedzieli na to?
trzeba mieć siłę, aby bronić swoich wartości. Trudno mówić o bezpieczeństwie Polski bez Ukrainy. Ukraińcy walczą o nasze bezpieczeństwo. Nasz wróg jest na wschodzie, nie na zachodzie. Rosja to wróg śmiertelny, Zachód to sojusznicy. Unia Europejska to sojusznicy. Dlatego trzeba wspierać Ukraińców w ich
Hmm. Podobno Czarzasty biznes prowadzi? Co ty gadasz?
walce. Budowanie przez Stany Zjednoczone nowych platform, takich jak Rada Pokoju, jest moim zdaniem ułudne. Wzmacniać trzeba Unię Europejską, NATO, O N Z, W H O i siebie. Prezydent Trump moim zdaniem destabilizuje sytuację
Teraz zobaczę.
Dear mister, I'm assuming your thoughts and well articulated message sent to me by mistake, because you surely intended for the speaker of the same. Oho, czyż Amerykanie po nim pojechali? Dobra.
Instrumentalne traktowanie innych terytoriów, takich jak na przykład instrumentalne traktowanie Grenlandii. To wszystko, proszę Państwa, powoduje, że nie poprę wniosku o Nobla dla prezydenta Trumpa, bo na niego nie zasługuje. Nie będziemy żadną
Okej. No dobra, no to jak czarzasty tak. <laughs> O, czekaj, to może.
Amerykański ambasador w Polsce z mocnym stanowiskiem w sprawie marszałka Sejmu Włodzimierza Czarzastego. Tom Rose oświadczył, że ze skutkiem natychmiastowym nie będziemy już utrzymywać kontaktów ani komunikować się z marszałkiem Sejmu Czarzastym, którego oburzające i nieuzasadnione obelgi pod adresem prezydenta Donalda Trumpa poważnie zaszkodziły naszym doskonałym relacjom z premierem Tuskiem i z jego rządem.
Okej.
I nie
No ale kurwa, go obchodzi czarzasty też. No właśnie dobrze typ napisał. Kto pyta jakiegoś peta z partii dwa procent poparcia dostał dwadzieścia tysięcy głosów, poparcie dla Nobla dał prezydenta U S A. No kurwa, dobra.
poparłem kandydata. Z ubolewaniem przyjmuję deklarację ambasadora
Że on nic nie znaczy w polityce, ten ziomek. No tak, no on jest marszałkiem Sejmu, ale dlatego, że się dostał w koalicji wchodzącej i mieli to kurwa zapewnione, a nie stary, wiesz, że jest goatem, no.
jakim jest X, bo wniosek
No stary, no powiem ci tak, Young Multi dostał więcej głosów w głosowaniu na streamera roku niż on na polityka, Czarzasty. Ja ci powiem szczerze, że jakbyś mi wystawił Czarzastego i mnie w głosowaniu na marszałka Sejmu, to ja bym go zdominował, miałbym sto pięćdziesiąt procent głosów więcej.
amerykański przywódca, mówił Czarzasty, destabilizuje sytuację w organizacjach
I to totalnie serio. Po drugie, stary, taki marszałek Sejmu to jest trochę X P P, bo on nam przynosi, przyniósł nam wstyd, kurwa. Na temat Nobla Trumpa to nie wolno nic mówić. Chuj z tym Noblem, czy dostanie, czy nie, co nas to Polaków obchodzi, tak? Dla nas Trump musi być, kurwa, my musimy z Trumpem żyć, kurwa, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, wiesz o co chodzi, że musimy żyć z nim, kurwa, dobrze, negować co robi, ale nie kłócić się. Po prostu.
międzydyplomaty, dyplomatyczny język.
Po co się kłócić o takie bzdury, kurwa? To jest bez sensu.
To co proszę posłuchać.
Ej, no tak, też miałem to powiedzieć, Florko, że przecież ta nagroda Nobla w dzisiejszych czasach to jest chuj warta, no. Obama chyba dostał Nobla, z tego co pamiętam, i później kurwa bombardowano Libię, kurwa, no wiesz, to stary, no...
Więc będzie.
To jest, you know, ten Nobel to jest, wiesz, to tak jak ja bym sobie, o, byśmy sobie tutaj na czacie przyznali nagrodę, kurwa, Nobla dla, kurwa, dla Killera trzysta osiemdziesiąt dwa.
Coś będzie
To jest ty, tyle samo warty ten Nobel.
dla Państwa zaoferowane, ale ja nie wiem, co w tej
No.
Ale mało, to nie jest też gra na podział przecież, że to, co robi marszałek Czarzasty, jest premierem Tuskiem i jego.
Dzisiaj należy nagroda, ko-, nagroda Kobra. Ja powinienem dostać nagrodę Kobry? Nagroda Kobra. No tak.
Aktualnie mam jakieś trzy tysiące euro w bitcoinie i z okazji spadku
No, dlatego z okazji spadku się zarejestruj z moją aplikacją i kup, kurwa, euro w Bitcoinie.
zajmować pozycję w nowo wybudowanych obiektach na Litwie. Wczoraj natomiast, czyli w środę, podporządkowano jej dowództwu liczącą kilkuset żołnierzy i istniejącą od dwa tysiące siedemnastego
Nie wiem, te reklamy tych, tych rzeczy to tak mnie śmieszą, kurwa.
roku Narodową Grupę Bojową. Liczebność niemieckiego kontyngentu naszego wschodniego sąsiada wzrosła zatem do około tysiąca ośmiuset żołnierzy, a docelowo do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku ma ich stacjonować cztery tysiące osiemset oraz dwustu pracowników cywilnych. Już teraz możemy zatem mówić o pewnym przełomie. Po raz pierwszy od drugiej wojny światowej Niemcy wysłały za granicę bardzo duży oddział żołnierzy i to na stałe, do tego dysponujących nowoczesnym sprzętem.
Chroniąc Wilno, chronimy Berlin.
Musicie przyznać, że brzmi to ważna deklaracja. Pytanie brzmi zatem, co Niemcy zrobią w sytuacji krytycznej. W tym kontekście na razie możemy jedynie spekulować. Główna baza niemieckiej czterdziestej piątej Brygady znajduje się w Rudnikach, trzydzieści kilometrów na południe od litewskiej stolicy i kilkanaście kilometrów od granicy z Białorusią. Już sama ta lokalizacja jasno mówi nam, co mają robić Niemcy, gdyby Rosjanie zdecydowali się na atak na kraje nadbałtyckie. Mają rzecz jasna bronić za wszelką cenę przesmyku suwalskiego. Przesmyk suwalski to wąski korytarz o długości od sześćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu sześciu kilometrów wzdłuż granicy polsko-litewskiej, który oddziela silnie zmilitaryzowaną rosyjską enklawę w Kaliningradzie od Białorusi. Jego zajęcie przez wojska rosyjskie mogłoby totalnie odizolować Litwę, Łotwę i Estonię od reszty NATO, stwarzając tym samym katastrofalne zagrożenie dla bezpieczeństwa Europy, w tym również dla Polski. Można nazwać to miejsce piętą achillesową potężnego sojuszu. Tak więc stała niemiecka brygada na Litwie to bez dwóch zdań bardzo ważne wzmocnienie wschodniej flanki i bardzo dobra wiadomość także dla nas.
Okej.
Pomysł, aby wzmocnić obecność NATO na Litwie, narodził się już po zajęciu Krymu przez Rosję w dwa tysiące czternastym roku. Jednak Litwini i Niemcy długo nie mogli dojść do porozumienia. Niemieckiej armii kilka lat temu brakowało wszystkiego. Była za mała i mało dofinansowana, aby wysłać duży oddział wojsk za granicę. Zmiany w zasadzie nastąpiły po roku dwa tysiące dwudziestym drugim, a w zasadzie u schyłku kadencji poprzedniego kanclerza. Do Niemców w końcu dotarła wtedy brutalna prawda.
Oho.
Mianowicie, że przynajmniej na pewien czas nie ma mowy o wspólnych biznesach z Moskwą, jeśli chcemy jednocześnie utrzymać jedność Unii i trzeba potraktować ją jak zagrożenie.
Spokojnie. Znaczy Rosja jest zagrożeniem. Wy, kurwa, no Rosja nie może pokonać Ukrainy, ale to nie znaczy, że jest słaba i kurwa i chuj wie co jeszcze, chłopie. Bo ja ci dam przykład z historii. Ruscy też byli prani, kurwa, w Finlandii i przegrali fińską wojnę zimową. I później dostali w pier... podczas Barbarossy. A później byli jedną z najpotężniejszych armii, kurwa, na kontyngencie europejskim. To trzeba na to uważać, chłopie. To, że teraz Ruscy są słabi, nie, nie znaczy, że za dziesięć lat będą słabi. Trzeba być gotowym, mówię ci. Lepiej się przygotowywać i żeby się nic nie stało, niż żeby się stało i być nieprzygotowanym.
Utrzymanie. Znakomita większość
Wiesz, o co chodzi. Różnica jest taka, że doktryna wojenna się zmieniła. No podczas wojny zimowej i Barbarossy też się zmieniła, nie?
Kilku lat to się bardzo,
Wiecie, jakie wyszło wideo z plików Epsteina? Że chłop jakiś polityk gwałci dziecko, kurwa, ośmioletnie w wózeczku, w takim jakby łóżeczku dla dzieci małych, stary.
bardzo mocno.
Nie? Kurwa, ale nikt z tym nic nie zrobi, kurwa.
sto osiemdziesiąt milionów
Nikt nie pójdzie siedzieć, wszyscy politycy są umoczeni, kurwa. Rzymianie trzymają, kurwa, wszystkich za mordę i nikt nic nie zrobi, chłopie. Ja pierdolę, na tym świecie, kurwa, jak jesteś poukładany, kurwa, z Izraelem i z ludźmi, którzy mają wpływy, to ty możesz, kurwa, wszystko. Mógłbyś zrzucić, kurwa, atom na przedszkole i by ci nikt nic nie zrobił, stary. Wiesz, o co chodzi? To jest pojebane. W takim świecie, kurwa, żyjemy.
lat, sto dwanaście tysięcy żołnierzy, wydatki żołnierzy.
I ludzie mówią, że Bóg istnieje, kurwa. Wiesz, o co chodzi, stary? Sprawiedliwość nie istnieje na tym świecie, chłopie. Dlatego ja uważam, że, kurwa, no, jakby ci to powiedzieć, ja już w nic, kurwa, nie wierzę, chłopie, stary. Ja już w nic nie wierzę. Wychodzą papiery, że chłopy sobie dyskutowały, kiedy robimy trzecią wojnę światową, żeby było na tym zarobić. Przed wojną na Ukrainie chłopy, kurwa, już myśl- mówiły, że warto się tam wpierdolić, bo wojna będzie stwarzała nowe możliwości tam dla nich. Kurwa, ja tego już nie rozumiem totalnie, stary. Po prostu, kurwa, jakieś malwersacje dzieci, porwania dzieci, kurwa, małych z jakichś krajów trzeciego świata, żeby je gwałcić, kurwa.
Chłopie, pierdolenie dwa lata przed kowidem, kurwa, o covidzie. Ja nie wiem, o co chodzi, kurwa, już w tym świecie, stary. Ja już ni- niczemu, kurwa, nie wierzę. Powiem ci tak, ja już każdą teorię spiskową postrzegam, kurwa, jako prawdziwą. Nawet, że, kurwa, stary, na Księżycu siedzą kosmi- kosmici i, kurwa, się na nas patrzą. Wiesz, o co chodzi? No już, kurwa, nie ma rzeczy niemożliwych po przeczytaniu tego gówna.
Świat się bardzo zmienia.
Dosłownie.